Z najciekawszych zaklęć, a mianowicie abracadabra. Jak tutaj jest zakodowana rzeczywistość, przekaz, właśnie posługując się tymi formami. Abracadabra w właściwej formie to jest trójkąt skierowany w dół i u góry jest napis abracadabra, a i stopniowo w każdym rzędzie niżej jest o jedną literkę mniej. Zaraz do tego przejdę, bo tu jest konkretna liczba liter. Literka A, ona generalnie mówi o aktywacji. Kiedy wypowiadamy A, to mamy peł-, w pełni otwarte gardło, a i tutaj wibracja wręcz A przypomina taki megafon boskiej matrycy, która nie ulega modyfikacjom. Tak naprawdę boskiej matrycy nie można zmienić. Te wszystkie zmiany, modyfikacje em, tworzone przez ludzi nie tylko, one są na tych niższych matrycach. Więc tutaj i kształt, dźwięk jest nienaruszalne. Dalej są liczby. Liczby też, to wszystkich tych literek w trójkącie razem jest sześćdziesiąt sześć. sześć plus sześć to jest dwanaście. dwanaście, święta liczba, która mówi o pełnym cyklu. Mamy dwanaście znaków zodiaku.